Mega. Mega
Ho, ho, Merry Christmas!
Yo, what's up? Jak coś chciałam zaznaczyć, że jest to drugi vlogmas, ale film jest z wcześniej. Dlatego nie mówię, że to jest drugi vlogmas, jak coś. Więc miłego oglądania. Love you! Ale mam glossy skin, oh my god. Dużo mam prześcieradło, ale to jest, wiecie, no musi się wysuszyć, bo innego miejsca na to prześcieradło nie ma. Zobaczcie. Już zdjęłam sobie second skina, więc zajebiście mega ładne, mega mi się podoba w ogóle. Dzięki Matyldo. Więc szybko makijaż lecimy, bo nie chce mi się zabierać już dużo czasu na niego dzisiaj. W ogóle mi się z tym tak nie chce. Więc dosłownie tak szybko się pomalujemy.
Home. Um, I don't know if you guys have seen this. I Easter it's my house because I do art. I'm getting art.
Że już malowałam. Um, tak wyglądam. Miało być lekko, jednakże nie jest oczywiście. W ogóle ogarnęłam, że muszę pojechać kilka rzeczy jeszcze do Rossmanna, takich rzeczy, bo nie mam już po prostu niektórych. Muszę je kupić, zaopatrzyć się, bo jak nie, to nie będę jeszcze malować trochę. To mam największy problem, bo zrozumiałam, że nie mam w ogóle żadnych bluz tak naprawdę. Mam tylko kilka na skrzyż, bo dużo sprzedałam rzeczy. Jak chcecie, to możecie podać na Vinted, tam są jeszcze jakieś rzeczy może. Co ubrać? Aha, dajcie mi chwilę. Jesteśmy w galerii właśnie.
No w, gale w galerii jesteś.
I idziemy... Byliśmy w Rossmannie, ale nie było tego, co chciałam. Więc idziemy teraz jeszcze do Hebe zobaczyć. Bo ja potrzebuję albo bazy rozświetlającej i bardzo bym chciała przetestować tą bazę, która wygląda jak z Drunk Elephant z Essence, więc zaraz zobaczymy, czy jest, więc idziemy do Hebe.
Mm, a gdzie pani stoi? Hmm? No dobra, to ja mogę wejść.
Bardzo bym chciała ją wziąć. Nie wiem, czy będzie.
A ja
Dobrze, kochani, już jesteśmy pod makiem. Będziemy zamawiać. Jest chyba drwal klasyczny tylko, z tego co mi się wydaje, z tego co widzę. Ale wie.
jestem team żurawina.
Ja klasyczny tylko only. Więc chcę go zjeść bardzo i chcę mieć trochę siku.
Może nie.
He?
Ja mam McRoyala.
Co?
Chyba zjem McRoyala. E, będą dwa razy drwale klasyczne w zestawie.
Hi, mam kolejny dzień. Piątek. Nie nagrywałam, bo nic się takiego nie działo, a dzisiaj w sumie właśnie jest... Boże, moje włosy.
Nie wiem, o co im chodzi, naprawdę. Zaraz się po prostu zdenerwuję, ale jest spokój, spokój. Że jak robię włosy, używamy y, tego z Redken i sobie psikamy. I po... Ja śpię w mokrych włosach. Wiem, że to jest źle, wiem, że to jest źle, ale właśnie tak wyglądam. Po prostu nie chce mi się suszyć włosów. Nie lubię tej czynności. Mam piętnasta pięćdziesiąt pięć pociąg i jedziemy z Ryśkiem, więc Rysiek będzie pierwszy raz w pociągu. Ciekawie, siedzimy w pierwszej klasie, bo nie było miejsc. Nie było miejsc. Jak coś, nie jestem taką burżuazją, że jeżdżę pierwszym, pierwszą klasą w pociągu. Może Kuba jest, bo Kuba często tak jeździ. Ale nie jestem. Po prostu wydałam sto czterdzieści złotych na dwa bilety i psa. Ale jedziemy do domu, więc będzie ciekawie, będzie, będzie, będziemy siedzieli w domu. Ja muszę zmontować jeden film dla was. Więc yeah. Świeci, świeci. Ja nie wiem, jak, ja nie mam w ogóle przysłownicy. Znalazłam ją u Kuby w mieszkaniu. To jest chyba jego mamy. Albo Zuzi, nie pamiętam. Yeah, i tak sobie po prostu końcówki sobie podwijam totalnie, tak na luzie. Ja bardzo zawsze lubię, jak wracam do domu, że Rysiek tak się bawi z Tobiaszem, oni się tak uwielbiają, że to jest aż tak miło po prostu popatrzeć na to, jak oni się ganiają po całym domu, robią tak przysłowiowy domu. Fajne, słodkie. Nie ma pomiędzy nimi jakiejś dużej różnicy, bo Tobiasz ma rok i ileś miesięcy, a Rysiek ma siedem miesięcy. Z tego, co umiem liczyć. Chyba. Słuchajcie tylko. Chciałam nagrać o tej bluzce, o tej bluzce TikToka, ale wam szybciej powiem. Widzicie tą bluzkę? Biegnijcie do Tezenis. Biegnijcie do Tezenis po te bluzki. Są różne kolory. Błagam was. Mega ładne, więc biegnijcie, bo ja idę je kupić jak coś. Wszystkie, wszystkie kolory. Yeah. Dobra, widzimy się później. Zaraz się jeszcze będziemy pakować, więc yeah. Trzeba wziąć moją walizkę. To jest moja kochana walizka, bo to jest moja walizka. Jest cała pooblepiana, a Rysiek ucieka. I musimy się zacząć tutaj pakować. Więc let's go. Czekamy na Toyota srebrna.
I co to jest, Toyota czy co?
Czekamy właśnie na Bolta Pets, bo Rysiek jest takim wariatem, po prostu zaraz mi coś trzepnie. Ma za dużo endorfin w sobie. Rysiek, zostaw to! Czekamy, jest śnieg, więc mega fajnie. I nie wiem, czy zdążymy, ale zapłaciłam za Bolta siedemdziesiąt cztery złote. Ekstra. Ubrany w kubraczek, mu ciepło, on zadowolony.
Jesteśmy już w domu, ja wyglądam mniej więcej tak. Nie mam już połowy makijażu praktycznie, bo się zmył. Jest jakaś godzina dwudziesta pierwsza i siedzimy wszyscy na dole. I pójdziemy tam. Album przerwy. Moja mama zrobiła. Nic,
Co ty tam masz takiego? Co to jest? Co to jest?
jest mikrofon.
Czemu on tak wygląda?
To spytaj się Kuby.
Co to jest?
Przywęglony. Kolejny dzień. Właśnie się prezentuje. Jest jakaś godzina trzynasta. Z tego, co mi się wydaje. Pewno. I idziemy wziąć od mojej siostry różne fajne przedmioty do malowania się. To jest moja pasja normalnie. Jeszcze biorę lusterko, bo mi ktoś zabrał z mojego pokoju. What the fuck. I będziemy się malować, bo chcemy coś porobić dzisiaj. Nagrywać jakieś rzeczy. Mieliśmy dzisiaj iść na miasto, ale nie wiem, czy pójdziemy. Bo miałam się spotkać z dziewczynami z baletowej. Ale no nie wiem. Nie wiem, czy to dojdzie do skutku. We will see. Zobaczymy. I sorry, że tak ciągle coś buczę, ale coś na podwórku robią. I jeszcze muszę dzisiaj, teraz właśnie będę robić, nagrywać make-up tutorial. Taki szybki dosłownie. Znalazłam takie coś u mojej siostry, jest mega fajne. Mega spoko jest. Zawsze jak tutaj przyjeżdżamy, to nie mam planu, co będziemy robić, tylko randomowo wychodzą jakieś rzeczy, więc ja muszę szybkę w telefonie wymienić. No wy nie widzicie, ale jest mega okrutna, w ogóle jest cała pobita. I chcę pojechać do Tezenis, kupić te bluzki, które właśnie ostatnio kupiłam, tą, którą pokazywałam wcześniej. I tylko, że chcę kupić białą i czarną może. Bardzo chcę je kupić. I może będzie jakaś promka, bo Black Friday. I ostatnio, Boże, kupiłam dwie rzeczy. Numer jeden.
Może być takie.
Sens. I słuchajcie, chciałam zasnąć ten taki, który wygląda jak z Drunk Elephant. Nie było go. I nie było żadnego. Chciałam jeszcze z Rimmela wziąć ten sam, który dostałam kiedyś, bo on był cudowny, ale myślę sobie, nie, nie chcę mi się płacić siedemdziesiąt pięć złotych e, i chciałabym coś nowego. I to, to tak ładnie pachnie. Mi się kojarzy jak ciastka. Ale pewnie dla nikogo nie będzie, nie będą jakby, nie będą pachnieć jak ciastka. Nie wiem, czemu mi pachną jak ciastka. Jest cudowne. I kolejna rzecz, którą jeszcze kupiłam, nowy podkład. Ten, który Mela polecała. I jest też bardzo fajny, bo tam mi się skończył. Yeah. I co, ja biorę się za robotę, nagrywać i widzimy się za chwilę w sumie. Jest jakaś godzina, nie wiem. Nie wiem, która jest godzina. Robiłam fotki jakieś takie Milan aparat.
What's up, vlog?
I idziemy.
How you doing? We are going today we are going to eat some pizza.
Today. Ja wam zrobię pizzę. Jest mega dobra. Więc idziemy ją zjeść. A później idziemy chyba do galerii.
Carrefoura.
Jest to Carrefoura, potem mleko czekoladowe. To jest dobry pomysł. Ale pachnie! Znów cała brygada. Cześć! Cześć,
Zabunkrowali.
A oni nie chcą współpracy.
Oh, hell yeah!
To jest wasza.
Ej, mega, ale pachnie, Boże.
Buziaczki. Czym ty dzisiaj zdjęcia robiłaś?
Eee...
Dokładnie.
Tak, tak, twoim.
<laughs> Niczym.
Ale to... Ale...
Ja rozpoznałam.
Tak?
Tak.
To nie wiem, co, co ty widziałaś.
Masakra.
He?
Ma, to jest jakiś żart. Ja nie pozwoliłam.
Ale czemu?
Trzeba było zapytać.
To sobie sprawdź moją kartę, kochana.
Co? Ale nie, ty wymieniłaś kartę, ja wiem.
A być może czasem jesteś. My z Tobiaszem jemy już, oni.
Ania, zaprosiłaś go na drwale.
To by nie mruga.
Zaprosiłam go na pizzę.
Dobrze.
<laughs>
Bo chcę jeść.
Poproś, poproś.
Tobi, poproś.
Poproś.
To jest jego pasja.
Patrz, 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 co robi.
Moja lubię pizzę. Ja już ją mój.
Raz.
Nie. Piąty kawałek.
Piąty.
<laughs> Idziemy spać, bo jest godzina pierwsza. Idę spać, bo tak się...
Już nie chodzi, czego
On już nie chodzi, bo tak się bawił z Tobiaszem. Więc trzeba go położyć spać. To jest Tobiasza, bo Tobiasz ten nie śpi. Glamour.
Blondynki, brunet i blond.
Daj, Krysiu? Siłeczek.
Pachnie jak mandarynka. Sezon mandarynkowy czas zaczął.
Zjedliśmy cały wór mandarynek.
Ha! Kilo.
Przysięgam. No kilo, więc... Pokaż, co kupiłam. To musimy nalać wodę do wanny. I powiem wam zaraz historię z wczoraj, z mojej pięknej kąpieli w wannie, której nie było, bo okazało się, że nie leje się ciepła woda, nie ma jej. Ja się kąpię we wrzącej, później dolewam trochę zimnej, ale nie ma takiej wody, nie ma ciepłej wody. Tak się zdenerwowałam, popłakałam się. <laughs> Później poszłam do prysznica i w prysznicu też była letnia woda. I zrobił się basen w tym, w prysznicu i też się popłakałam, bo się już zdenerwowałam. Więc mam nadzieję, że dzisiaj wypali mi ta kąpiel, bo kupiłam sobie kulę. Pamiętajcie, jeżeli chcecie mega dobre rzeczy, które mega fajnie pachną, Organic. Przysięgam wam. Moja mama kiedyś miała balsam z Organika i kupowała go przez cały czas i taki pięknie pachnie. Okej, i kupiłam jeszcze ten krem do ciała.
A one się tak bawią. Spokojnie, wszystko jest opanowane. No więc nalała się wrząca woda, więc jest dobrze. I w ogóle nie wiem, czy widzicie moją fryzurkę. To jest moje mamy, nie wiem, jakby nie pytajcie się, czemu tutaj się zaczyna odtąd, to się zaczyna odtąd. Mama mi taką fryzurkę robi bardzo często, muszę tylko jeszcze ulizać żelem albo czymkolwiek. Mama właśnie kiedyś taką robiła fryzurkę i robiłam z tego jeszcze dwa koczki. To ładnie wyglądało, więc taka fryzura. Ale mam to na razie gdzieś totalnie, więc związuję włosy i mamy wodę. Wziąłam połowę, żeby nie było, żeby nie dawała całej, bo to się zmarnuje po prostu, więc uwielbiam. Mega kocham. Szkoda, że nie mam wanny, naprawdę. Moim marzeniem jest mieć wannę w tym. Tak ładnie pachnie świątecznie i jaram się fest. Kolejny dzień, już ostatni i jedziemy o siedemnastej pięć. Mamy pociąg chyba. Z tego, co mi się wydaje, więc idziemy, wracamy do Warszawy. Ja wzięłam kilka rzeczy jeszcze z domu, żeby, wiecie, bo tutaj niektóre rzeczy jeszcze zostały, więc sobie biorę za jakiś czas jeszcze rzeczy. Tu jedziemy na obiad zaraz z moim tatą. Wczoraj pomogłam jeszcze ozdobić te, ten lampkami dla mojej mamy, więc jest świąteczna aura. Jeszcze potrzebuję u siebie u nas w domu coś kupić takiego, przynajmniej trochę, żeby było świątecznego. Jak nas nie będzie w święta tam i tak było bez sensu wydawać pieniądze, ale i tak musi być coś świątecznego, więc poszukamy kiedyś, nagram film z tego i ten, więc ogarniamy się. No, idziemy zjeść i wracamy po Ryśka.
Nie zdążymy.
Zdążymy.
Widzowie, ocencie mój long sleeve, to jest mój nowy...
Więc się spakowaliśmy, walizka jest cała gotowa.
Warszawa, Warszawa! Lecimy, widzowie.
Yeah.
Tobi, szybko! Hop, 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 Tobi. Chodź.
Cześć! Tobi!
To weszło.
Idziemy na pociąg. No i to mi z tyłu. Jedziemy pociągiem, który jedzie półtorej godziny do Warszawy. Błagam was. Najlepsze, co może być. To jeszcze z psem, to najlepsze. I znowu pierwsza klasa niestety, bo nie było miejsc. To nie tak, że jesteśmy burżuazją, absolutnie nie.